Siemano, witajcie, z tej strony Niko i dzisiaj sobie zajdziemy do kopalni. Tak sobie zajdziemy do kopalni i może coś sobie nakopię. A może trochę nie nakopię. Tutaj mamy. Tutaj w ogóle zrobiłem takiego villagera, bo tam było w wiosce. Taki stół. O. I mam tutaj. Mega to jest opłacalne. I będę mógł mu podarować tyle patyków. Więc idę do... Więc, ale to później, to w kolejnym odcinku, więc... No oczekujcie, no. Więc zaczynamy od kopalni, no. Teraz idziemy do kopalni. Jak chcecie taki długi materiał bez cieni w ogóle, a w ogóle chcecie live'a, to napiszcie w komentarzu, nie? No i najpierw muszę poszukać cave'a, który jest... O! Znalazłem cave'a. <laughs> A! Pochodnie. Pochodnie to później sobie ogarnę. Jak na razie to tylko mam. To jak na razie mogę zrobić mało. 3 po 16, ale... O, węgiel, węgiel. Się przyda bardzo węgiel. Wezmę sobie kilka węgla. Nic tu nie ma chyba. Tak jest wyjście. Dobra, trudno. Dobra, muszę coś... O, żelazko, żelazko. Mi się przyda żelazko.
Nic tu takiego nie ma. Tylko węgiel, ale mi się nie przyda. Mam po statku teraz węgla. Tylko zbiorę tu jedną pochodnię, jedną pochodnię i tyle. Dobra, ja poszukam cave'a i się z wami zaraz zobaczę. Dobra, widzowie, już dużo kopalni. Tamtą kopalnię miałem sprawdzić. Tam, tam. Więc najpierw sprawdzę sobie tą, a potem tą i jeszcze tam widziałem jeszcze kilka. Tutaj coś się wielkiego zapowiada. O, się zapowiadało coś wielkiego. Idziemy do drugiej kopalni, jej. Ale w drugiej kopalni wątpię, że w ogóle coś będzie, nie? Chyba będzie przegrana w mojej postrze. Cyk. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, idziemy do kolejnej kopalni. Tutaj jest ta kopalnia. Nie zapomniałam. O! Jest coś tu. Ja bym poszedł dalej chyba. Czy ja ominąłem coś? Nie. Nie, no tu raczej nic też nie będzie. O! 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 Widzicie tam? Takie tym tunelem szliśmy. Taki to jest... Powiedział takie jelito, nie? Takie jelito. Tu jest coś. Jest mega dużo tego. Tutaj najpierw puśćmy. Co jest? Dobra. Dobra, mega dobry cave mi się trafił teraz. O, lapis i żelazo. Lapis też mi się bardzo przyda. Dobra. Mam 17 żelaza, chyba wystarczy. I lapis sobie. Lapis! O! Lapis przyjmę. To dobra, to mu na pewno coś znajdę, nie? Widzowie, chyba już koniec kopania. Zobaczcie.
Diament! Diament, diament, diament! Diamenty! Co, to już koniec? Nie ma nic więcej? Mówiłem, że jest koniec cave'a. Okej. Nie, to już jest koniec. Tak się kopię, wiecie, tak byle jak. Nie ma. Nie ma już cave'a. Idę sprawdzić, czy tam nic nie było. Jak tam nic nie będzie, to ja się załamię, tak szczerze powiem. Żelazo to mnie trochę tak słabo obchodzi. O, tutaj jest... Nie, proszę. Czy już się skończył ten cave? Proszę, nie. Nie ma nic już. Chyba ja się wracam. Nie, ja się nie wracam, ale tu i tak nic nie ma. Nie ma nic. Proszę. O! O! O, ho, ho, ho. Tutaj coś jest. Tutaj coś, dobra, jest. Lawa, lawa jest. A przy lawie są diamenty. Kopię się tutaj, elo. Kopię się tutaj. Nie wiem. Ja postaram się coś znaleźć, widzowie, i za chwilę do was wrócę. Dobra, widzowie, znalazłem jakąś kopalnię. Nie wiem jaką kopalnię. Do czego ona prowadzi, ale chyba idę do góry, więc nie wiem, czy jest słaba. Diamenty? Te diamenty. Co jest? Diamenty. Dobra. Jak dwa, to ja się teraz załamię, nie? Dwa diamenty, super.
O, ale się wystraszyłem. To ale się wystraszyłem. Ale dobra, mnie nie zabijesz, lawo. Koniec cave'a? Nie, to dopiero chyba początek. Nie, koniec. Idziemy gdzieś dalej, bo ja chcę mieć dripstone, czyli ten ciemny kamień. No. Nie widzę tu takiego nic. Nie, no nie ma no. Tutaj coś jeszcze sprawdzę, czy niczego nie ma. Jak nie, no to nie wiem. To dostałem oszukany. I wydaje się ogromna kopalnia, a diamentów w niej mało. Nawet bardzo mało. Nie ma nic. Troszeczkę niżej się wkopałem. Dobra, idę tam sprawdzić. Tutaj na pewno będą diamenty. Diamenty! W ogóle dziwny respawn diamentów, nie? Ile tych diamentów? Tak dużo? Dobra, nie wierzę. Tak dużo diamentów. Ma 11! Dobra, ja wrócę cały diamentowy. Dobra, wróciłem się do tego miejsca i tu zobaczyłem. I tu chciałem dać mu jeszcze jedną szansę, bo to idzie w dół. W dół. I właśnie myślałem, że tu będą jakieś diamenty. No i... Okej. 19! Okej, nie, nie, ja tam idę jeszcze bardziej sprawdzić. Bo tam jest woda i dlatego tam w ogóle nie szedłem.
Nie ma? Dobra. 24 do całej zbroi. Więc mi starczy na spodnie i na klatę. I jeszcze muszę mi starczyć na kilof i na takie różne dodatki. Idę do tego jeszcze raz miejsca. Bo od razu to poszłem tam. Tutaj diamentów nigdy nie spotkałem. W sensie tylko raz spotkałem je. Nie, myślałem, że to diamenty. To tak ma, niech napiszę w komentarzu, że to są diamenty. Tam jest coś? Nie widzę, nie. Nie ma nic, żadnych diamentów tu nie widzę. Gdzie tu są diamenty? Gdzie tu są diamenty? Diamenciki, diamenciki. <gasps> Są diamenty. Jedna pewnie. Dwa są diamenty, dwa. 21. Ja. Jak widzę taki piękny widok diamentów. Ja. Jaram się, ale to już jest koniec. A co to jest woda? Co jest? Co to za błąd? Jakiś błąd chyba nastąpił przy robieniu glow squida. Ten glow squid łamie prawa fizyki. Aha! To wyglądało, jakby się zbagował, nie? Tutaj można sprawdzić łatwo, czy nie ma żadnych diamentów. Okej. Nie, ja tam chyba nie doskoczę do tej wody. Się boję doskoczyć. Szkoda, że tu nie można kita, nie? Odebrać. Mam już diaksy, więc nic mi nie jest straszne.
Dobra, widzowie, zobaczcie, no ja wychodzę chyba z cave'a, bo nic tu takiego nie ma, wiecie? Nie ma. Nie ma! Spoko, nie ma, no. Dobra, spoko. Dlaczego ja na tym stoję i w ogóle mnie to nie kuje teraz? Dobra, nie wiem, ale wiem, że to jest ogromne to jest takie ogromne tego pole na świecie. To jest takie diaksy, diaksy, o diaksy, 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 satysfakcja, diaksy. Jak ja lubię diaksy, diaksy są najlepsze na świecie. Było całkiem dobrze. 27 diaksów, mogę wracać. Dobra, ja już oficjalnie wracam z przygody. Było mega fajnie. No i widzimy się już na zewnątrz. Dobra, widzowie, wracam z przygody. Mega dobrej przygody. I podsumowując, mamy tyle żelaza, tyle diamentu i tyle lapisu. Tak. Mam wszystkiego tyle. To jeszcze sprawdzę u pana Zenka, co jest grane. Pan Zenek chyba zmienił swoje propozycje, tak. Zmienił swoje propozycje. Co znowu zmieniłeś? Nic. A ten? No też nic. Dobra, wiecie, co ja kraftuję? Muszę patyki mieć. Tyle mi będzie potrzebne. Idę na dół, bo tam jest tylko crafting. Cyk. No dobra, tyle może być. Dobra, robimy sobie różne rzeczy. Najpierw co to kilof. Najważniejsza rzecz diamentowa na samym początku. Potem robię sobie miecz. Nie, nie mogę miecza zrobić. Dobra, zrobię sobie cyk. A wszystko jest w końcu. Pyk, myk, cyk. Uwaga. Się rozwijamy na wiek losu.
Pam para pam para pam. Dobra, jeszcze się nie uwiodniłem cały diamentowy. Więc chcę zobaczyć, jak to wygląda. Idealnie mi wszystko starczy. I jeszcze buciki. W końcu mam cały diamentowy set. W końcu mam cały diamentowy set. Jeszcze sobie zrobię wszystko żelazne po filmie. No. Mega ciężki to był wyczyn dla mnie. Więc możecie mi to podarować subskrypcją tam na dole. A ja już się będę z wami żegnał. Na razie i cześć.
Widzowie, bardzo trudno mi się montowało ten film. No i to dlatego, że musiałem rano wstać, bo idę do szkoły. No to możecie to pocieszyć łapką w górę i subskrypcją. Będę bardzo wdzięczny.